Nie widzisz ziemi pod stopami, w powietrzu lekko zawieszony, skupiony nad swym każdym ruchem, w niepewny obraz zapatrzony. Ostrożnie idziesz w dal bez celu, ostrożnie swym tanecznym krokiem.
Powołani przez słowo Jezusa, spośród świata wybrani na światło, przyjmujemy zadanie i łaskę, czynić uczniów ze wszystkich narodów, odrodzeni przez ogień i wodę, mocy ducha wezwani do prawdy, Ewangelię czyniąc światłem i chlebem, nowych uczniów rodzimy przez wiarę. Tyś nas, Mistrzu, powołał i posłał do ludzi. Spójrz, jak rosną zastępy i duch twój się budzi. Tyś nas, Mistrzu, powołał i posłał do ludzi. Spójrz, jak rosną zastępy i duch twój się budzi.
Jednemu z Was znana jest ta piosenka zespołu Dżem, Sen o Wiktorii. Możemy powiedzieć, że każdy z Was, siedząc dzisiaj tutaj w tej ławce, też może śnić. Większość z Was śni o tym, aby napisać ten egzamin maturalny na kilkadziesiąt punktów czy kilkadziesiąt procent. Aby jak najlepiej go napisać.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Proszę Państwa, w imieniu dyrekcji chciałem wszystkich serdecznie powitać. Witam naszych najlepszych uczniów, witam wychowawców, witam Panią Przewodniczącą Rady Rodziców. Pani Przewodnicząca pozwoli, że ja tutaj w gronie najlepszych naszych przypomnę. Pani Ewa lat parę, nie tak dawno, prawda, była też naszą najlepszą uczennicą. Ja to pamiętam. Niezmiernie miło z tego powodu, że mogła Pani nam pomóc w organizacji pracy w szkole. Dyrekcja dowód upamiętnienia tej miłej współpracy pozwoli sobie wręczyć dla list dziękczynny za bardzo aktywną pracę w Radzie Rodziców i promowanie szkoły w środowisku lokalnym. Dziękuję. Kolejny list. Moi drodzy, w Szczecinie, przede wszystkim profesor. Mamy wzorce odpowiednie. Ja Wam po prostu z całego serca życzę wspaniałych karier zawodowych. Jeżeli uznacie, że po skończeniu studiów trzeba do Nysy wrócić, należy, to my tutaj będziemy na Was czekać. Życzę powodzenia w życiu prywatnym. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję wychowawcom za trud, jaki przez 3 lata włożyliście tą pracę w doprowadzenie do matury. Dziękuję moim zastępcom, dziękuję przewodniczącej Rady Rodziców za pomoc. I cóż, do zobaczenia za 10 lat, bo pierwszy zjazd absolwentów będzie w 10 lat po zakończeniu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu dyrektorowi za ważne informacje i prosimy o zabranie głosu przedstawicielkę Rady Rodziców, panią Ewę Wierzbicką.
Dzień dobry wszystkim. Szanowna dyrekcjo, drogie grono pedagogiczne. Dziś na Wasze ręce pragnę, jako przedstawiciel Rady Rodziców, złożyć w imieniu wszystkich rodziców płynące z serca podziękowania za Wasz trzyletni trud włożony w edukację i wychowanie naszych dzieci. Nadeszła chwila, kiedy przyszło nam się pożegnać. Nasza trzyletnia wspólna podróż dobiega końca. Dlatego składam podziękowanie za wszystko, co uczyniliście dla naszych pociech. Jednocześnie w imieniu abiturientów przepraszam za wszelkie przykrości i kłopoty, których byli oni przyczyną. Dziękując, życzę Wam wszystkim kolejnych owocnych lat pracy, sukcesów w życiu zawodowym i prywatnym. I chciałabym na ręce dyrekcji złożyć w imieniu rodziców symboliczne kwiatki z podziękowaniem dla grona pedagogicznego.
Zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki rad albo feta proletariatu. Czasem podróż najlepszym z aut, częściej szare drogi powiatu. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Tak jak po fali, tak jak po linie. Jak łatwo serce wpada w gniew, jak łatwo gniew przechodzi w żart, jak łatwo widzisz w życiu cel, jak łatwo stwierdzasz jego brak.
Jak linoskoczek zręcznie idziesz poprzez świat, jak linoskoczek zawsze swym cyrkowym krokiem, jak linoskoczek, jak na linie zawieszonej, jak linoskoczek zręcznie idziesz poprzez świat, tak jak po fali, tak jak po linie, jak nad przepaścią idziesz drogą. Tak jak po fali, tak jak po linie. Tak jak po fali, tak jak po linie, jak nad przepaścią idziesz drogą. Tak jak po fali, tak jak po linie.